Kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten deszczowy wieczór. Lecimy z czytaniem, lecimy z czytaniem, co czuje Wasza osoba. Zerknijmy. Grupa pierwsza, druga, trzecia, kamyczek. Grupa pierwsza. Karty myślę, że idealnie widać. Grupka pierwsza, grupka druga i grupa trzecia. Pamiętamy, czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym z Was. Nie przypisujcie sobie niczego na siłę, moi mili. I lecimy z czytaniem. Zaczynamy od grupy pierwszej. Popatrzymy sobie. Wybraliście ten kamyczek niebieski i te karty. Zobaczymy, co czuje Wasza osoba. Pomyślcie sobie o, <clears throat> o osobie. Pomyślcie sobie o kimś. To może być każda osoba tak naprawdę. Koleżanka, kolega, osoba z Waszej relacji, z rodziny. Popatrzmy, co czuje Wasza osoba. Kochani, co czuje Wasza osoba? Cesarzowa, karta gwiazdy, dwójka mieczy. Wasza osoba czuje, że mm, być może czas ustabilizować swoje życie, czas zapuścić gdzieś swoje korzenie, czas przyjąć kontrolę nad swoim życiem, spełniać swoje marzenia. Ja mam wrażenie, że wasza osoba czuje, że to nie jest w tej chwili najlepszy moment na podejmowanie decyzji, aby sięgać gwiazd, aby spełniać te marzenia, albo że czegoś nie dostrzega. Zerknijmy, o co chodzi z cesarzową. Piątka mieczy, dwójka pentakli, karta wieży.
Hmm, rydwan, księżniczka mieczy, uff, dwójka kielichów, diabeł. No dobrze. Kochani, wasza osoba uważa, czuje, że czas, tak jak mówię, ustabilizować się, czas uziemić się. Będzie chciała, aby tego dokonać, będzie musiała mm, ruszyć naprzód do działań. E, wasza osoba mm, chce zawalczyć, tak? Chce zawalczyć, nie chce patrzeć na straty. Ja mam wrażenie, że wasza osoba zamierza skorzystać z jakiejś szansy, z nadarzającej się okazji. Chce dokonać szybko, w błyskawicznym tempie jakichś zmian. Wasza osoba czuje, że czas najwyższy na stabilizację. Wasza osoba mm, być może chce wyruszyć naprzód, chce mm, ruszyć do przodu z kopyta. Tak jak mówiłam, będzie chciała dokonać zmian. Tutaj bardzo dużo y, obserwuje to, co dookoła niej się dzieje. Tutaj być może mm, stara się y, prześledzić was w jakiś sposób, tak? Może obserwuje was. Ja mam wrażenie, że tutaj jest ogromna pokusa, aby wejść w relację. Tutaj bardzo mocno ta osoba obserwuje was z ukrycia. Będzie chciała ruszyć naprzód. Plan układa w głowie. Okej. O czym mówi karta gwiazdy? Karta gwiazdy. Księżniczka kielichów. Szóstka kielichów. Piątka pentakli. Kochani, co czuje wasza osoba? Czuję, że jesteście osobą z przeznaczenia. Czuję, że jesteście tą gwiazdeczką z nieba. Wasza osoba czuje, że mogłaby przy was spełnić swoje marzenia. Ta osoba mm, Chciałaby wyjść do Was z jakąś propozycją, być może z uczuciami. Wasza osoba uważa Was za, wasz, za swoją bratnią duszę, ale odczuwa również ogromny brak Was. Yy, Wasza osoba będzie chciała spełniać te marzenia. Czuję, że, tak jak mówię, jesteście przeznaczeni waszej osobie. Zerknijmy na dwójkę mieczy. Dlaczego nie chce podjąć decyzji? Czego nie dostrzega? Dziesiątka mieczy, Królowa pentakli, As buław. Wasza osoba nie chce podejmować na obecną chwilę żadnych decyzji. Być może dlatego, że uważa, że mm, cierpicie, że musicie zakończyć jakieś cierpienie w swoim życiu. Ja mam wrażenie, że wasza osoba widzi was jako stałą partnerkę, stałego swojego partnera. Jednakże to nie jest czas na podejmowanie decyzji. Trzeba najpierw uleczyć jakieś mm, swoje myśli, tak? Najpierw wypadałoby y, wyjść z tego dołka, z tego cierpienia, z tego przybicia, aby ruszyć w coś nowego. Ja mam wrażenie, że wasza osoba może również nie dostrzegać tego, jak bardzo z kolei wy cierpicie. Wasza osoba jest tu w piątce pentakli, jest w braku, odczuwa ogromny brak was, ale być może y, czuje, że czegoś nie widzi, nie zauważa, tak, że zanim wejdziecie w jakieś nowe działania, w nową ścieżkę, to najpierw wypadałoby wyleczyć się w jakiś sposób, uzdrowić się, uzdrowić swoje myśli. As pentakli, dziewiątka pentakli, wisielec i głupek. Kochani, wasza osoba wyjdzie do was z jakąś propozycją. Być może z jakimiś przeprosinami, być może będzie chciała wam ofiarować jakiś prezent. Wasza osoba hmm, Ma dosyć jakiegoś zawieszenia, tak? Tutaj mm, zamierza wejść w coś nowego w tym głupku. Zamierza zrobić krok naprzód, aby zamknąć jakąś sytuację. Zamierza mm, zamierza wam z wami porozmawiać o jakiejś nowej, stabil, stabilnej ścieżce. Ja mam wrażenie, że ta osoba troszeczkę może mm, mieć, patrzeć pod swoim kątem, tak? Troszeczkę, tak jak mówię, egoistycznie podchodzić do tematu, bo bardziej patrzy pod swoim kątem, tak? Yy, że ma już dosyć zawieszenia, dosyć obserwacji, dosyć stagnacji. Wasza osoba czuje, że czas najwyższy będzie ustabilizować się, być może przeprosić Was, obdarować Was czymś i zaproponować jakąś nową ścieżkę, tak? Wasza osoba nie wie tak naprawdę, jak Wy się czujecie. Nie wie, jak Wy się czujecie, jednakże na tyle mocno brakuje waszej osobie was, że mm, chce wam coś zaproponować. Jednakże nie chce na obecną chwilę jeszcze podejmować decyzji. Chcę wam zaproponować nową ścieżkę, jednakże te karty są w tle, tak? Pokazują, że wasza osoba chce wejść w coś nowego. Chce zakończyć z blokadami i poczuć się w tej dziesiątce kielichów w pełni szczęśliwa. Ok, moi mili, dziękuję Wam za czytanie. Jeśli mm, podobało Wam się, to oczywiście zachęcam do komentowania. No i zapraszam Was do kolejnych czytań, tak? Zachęcam również do lajkowania, do subskrybowania. No i do usłyszenia. Pa, pa! I witam wszystkie osoby z grupy drugiej. Wybraliście ten kamyczek.
I te karty. Kochani, patrzymy, patrzymy sobie. Pomyślcie sobie o jakiejś osobie. Może to być brat, siostra. Może to być sąsiad, sąsiadka. Pomyślcie o waszej osobie. Co dla grupy drugiej? Co czuje wasza osoba? Królowa Pentakli, Rycerz Mieczy i Król Pentakli. Uuu. Wasza osoba czuje, że mm, czas najwyższy na rozmowy, moi mili. Albo czuje, że zbierają się jakieś chmury nad wami. Wami w sensie nad waszą osobą i nad wami. Że zbierają się jakieś ciemne chmury, że tutaj być może dojdzie do jakichś kłótni. Wasza osoba czuje, że mm, coś wisi w powietrzu, jakaś rozmowa wisi w powietrzu. Zerknijmy do Królowej Pentakli. Tutaj e, są osoby mm, z grupy, które mają stałych, stabilnych partnerów, stałą relację. Czwórka pentakli, Królowa kielichów, dwójka buław. Wasza osoba czuje, że zamknęliście się albo zamknęłyście się, drogie panie, na waszą osobę, że zamknęliście się z uczuciami. Wasza osoba czuje, że mm, tak jakbyście stali pomiędzy młotem a kowadłem. Tutaj mm, wasza osoba czuje, że mm, swoje uczucia trzymacie tylko i wyłącznie dla siebie, w sobie, może, może tak powinnam powiedzieć, że nie dzielicie się uczuciami. Być może wasza osoba mm, domniema, że macie jeszcze jakiś inny wybór. Zerknijmy dalej. Rycerz mieczy, czwórka buław, dziewiątka kielichów I królowa buław. Słuchajcie, wasza osoba czuje, że czas najwyższy na rozmowy, że, mm, tak jak mówiłam, że mm, coś wisi w powietrzu, że będzie jakaś kłótnia. Tutaj mm, mam wrażenie, że wasza osoba będzie z wami chciała porozmawiać y, o budowaniu waszego związku, być może o tym, jak się czuje y, w waszej relacji. Wasza osoba chciałaby a cieszyć się, celebrować, tak? Cieszyć się waszą relacją, e, ogólnie być zadowoloną osobą. Wasza osoba czuje, że czas najwyższy wejść w działania, czas najwyższy ruszyć e, z rozmowami. Co zrobić, aby polepszyła się sytuacja w waszej relacji, abyście mogli cieszyć się waszą relacją. Wasza osoba będzie chciała z wami rozmawiać odnośnie uczuć, zadowolenia, ogólnego waszego zadowolenia w waszej relacji. Król mieczy, siódemka kielichów, czwórka mieczy. Ja mam wrażenie, że wasza osoba czuje, czuje się w jakiś sposób stabilna, tak? Jednakże czuje również, że musi być może porozmawiać, poradzić się znajomych, osób, które mm, są w waszym otoczeniu, tak? Że musi poradzić się, jak uzdrowić waszą relację. Być może wasza osoba czuje, że musi porozmawiać e, z innymi osobami odnośnie mm, tego, co zrobić, aby wyjść z jakiejś stagnacji. Tutaj bardziej mm, wychodzi na to, że wasza osoba będzie dużo analizować, dużo siedzieć w głowie, będzie dużo rozmawiać z innymi osobami, z osobami, ze znajomymi, z osobami z waszej, z waszego otoczenia, tak jak mówię.
Będzie chciała Wasza osoba porozmawiać z innymi osobami e, odnośnie uleczenia Waszego związku. Co zrobić, aby uleczyć Waszą relację. Wasza osoba będzie chciała zachować równowagę w dawaniu i braniu, ale mm, mm, będzie również patrzeć na stabilność, na niezależność. Wasza osoba będzie chciała w jakiś sposób zaproponować Wam, mm, może, może nie zaproponować, ale może w jakiś sposób, może dać Wam jakąś propozycję, a może będzie chciała Was czymś obdarować. Ja mam wrażenie, że Wasza osoba będzie chciała Wam zaproponować coś więcej e, niż to, w czym obecnie się znajdujecie. E, mam wrażenie, że Wasza osoba będzie chciała zaproponować Wam mm, relację level wyżej. No dobrze, moi mili, e, słuchajcie, jeśli rezonowało, jeśli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam Was do kolejnych czytań, tak? E, no i co więcej, zachęcam do lajkowania, do subowania i do zobaczenia. Pa, pa! Kochani, witam grupę trzecią. Kamyczek i karty, moi mili, karty. Ale leje nie z tej ziemi. Leje nie z tej ziemi. Zobaczymy, jaka pogoda będzie jutro, co? Czy też będzie chciało się tak spać? Moi mili, grupa trzecia. Co czuje wasza osoba? Tęsknotę. Czwórka kielichów. Moc. Dwójka mieczy. Wasza osoba czuje ogromną tęsknotę. Marzy o tym, aby wejść w moc sprawczą, aby mm, zakończyć jakiś spór. Ja mam wrażenie, że wasza osoba czuje, że mm, może być w jakiś sposób mm, Może nie decyzyjna, tylko że mm, wasza osoba czuje się skonfliktowana w jakiś sposób, tak? Nie potrafi podjąć jakiejś decyzji. Zerknijmy na czwórkę kielichów. Szóstka mieczy. Dziewiątka mieczy i karta diabła. Wasza osoba czuje, że... Mm, co czuje? Tęskni, tęskni, ale ja mam wrażenie, że czuje ogromną pokusę. Ogromną pokusę. Ogromne przyciąganie. Waszej osobie śni się po nocach coś z przeszłości albo ktoś z przeszłości. Wasza osoba być może tęskni, aby zamknąć przeszłość za sobą. Okej, co czuje wasza osoba? Czuje, że wasza osoba tęskni, tęskni. Tęskni za osobą z przeznaczenia, osobą, która została w przeszłości. Czuje ogromną pokusę, ogromne przyciąganie. Jednocześnie yy, śnicie się waszej osobie. Śnicie się po nocach. Zerknijmy. Karta mocy. Rycerz monet. Karta słońca. Moi mili, wasza osoba czuje, że czas najwyższy nabrać sił do działania, aby ruszyć przed siebie, aby ruszyć w stronę szczęścia, spełnienia, ruszyć naprzód, powoli, ale stabilnie, tak? Do celu. O co chodzi z dwójką mieczy? Wisielec. Giermek buław.
Ósemka buław. Słuchajcie, moi mili, mm, wasza osoba na obecną chwilę nie wie, co ma zrobić. Nie wie, jaką decyzję podjąć. Z jednej strony jest stagnacja, przypatruje się bacznie wszystkiemu dookoła i wisi, po prostu wisi, nic nie robi, tak? Z drugiej strony planuje sobie, układa sobie plany działań, obmyśla plan zadziałania, aby skontaktować się z wami, aby być może przemieścić się, tak? Ruszyć w jakąś podróż w waszą stronę, albo po prostu, żeby bardzo szybko zadziałać. Hmm, hmm, hmm. Co my tu dalej mamy? Kochani, wasza osoba, wasza osoba y, będzie chciała skorzystać z wielu możliwości. Będzie dokonywać wyboru po uprzednim przemyśleniu, po okresie izolacji będzie przyświecać sobie ścieżkę, aby mm, ustabilizować sobie z wami życie, aby być tym stabilnym partnerem, tak? Albo stabilną partnerką waszą. Wasza osoba będzie chciała okazać wam uczucia, będzie kierowała się uczuciami. Moi mili, czyli reasumując, co czuje wasza osoba? Czuje ogromną tęsknotę, tak? Za wami. Czuje, że jesteście osobą z przeznaczenia. I czuje ogromną pokusę, przyciąganie. Śnicie się po nocach waszej osobie.
Czuję, że mm, jesteście spełnieniem marzeń, że zostaliście gdzieś w tyle, że zostaliście w przeszłości, że jesteście gdzieś indziej. Czuję ogromną tęsknotę, marzę o Was. Wasza osoba czuje, że czas na, na to, aby ruszyć naprzód, w stronę słoneczka, aby przejąć kontrolę nad sobą, nad swoimi działaniami i aby nabrać siły mocy. Jednakże wasza osoba nie wie na obecną chwilę, jak ma rozwiązać jakiś spór, jakiś konflikt. Nie wie, jaką podjąć decyzję. Wasza osoba czuje, że mm, musi podjąć jakąś decyzję, tak? Ale mm, musi podjąć decyzję. Ma dosyć zawieszenia. Poobserwowała sytuację, plany w głowie sobie układa i czuje, że chce, czas najwyższy ruszyć w waszą stronę, skomunikować się z wami. Kochani, to wszystko na dzisiaj i zapraszam Was oczywiście do kolejnych czytań. Jeśli rezonowało, oczywiście zapraszam Was do lajkowania, do subskrybowania. Piszcie, piszcie, czy, czy zgadza się to, co powiedziałam, czy nie. No i oczywiście mm, zapraszam Was do następnych czytań. Pa, pa!